Rok temu w tym miejscu wszystko się zaczęło. Pogoda była tak samo piękna jak dziś. My tak samo siedzieliśmy, opalając się na, na tarasie, a przyszliśmy tu po co?
No właśnie, w tym roku po raz kolejny chcemy Was zaprosić do, do innego wymiaru. Już niedługo zaczyna się czas Adwentu, bardzo szczególny czas, zaczyna się też nowy rok liturgiczny i chcielibyśmy Wam zaproponować przeżycie tego czasu, wytężając troszkę bardziej nasze duchowe siły.
Po to, żeby ten adwent przeżyć dobrze, a jeszcze lepiej przeżyć święta Bożego Narodzenia. Dlatego w adwencie tego roku będzie nam towarzyszyło hasło Zapomnij się na chwilę. Skąd w ogóle to hasło? Ano stąd, że ponad dwa tysiące lat temu, z małym haczkiem dwa tysiące lat temu, Pan Bóg, można powiedzieć, na chwilę się zapomniał. Zapomniał się, że jest wszechmocny, wszechpotężny i uniżył się tak bardzo, że stał się człowiekiem, by być bliżej nas.
I my właśnie chcemy Was zaprosić też w tym Adwencie do tego, żeby każdego dnia naszych wspólnych rozważań na chwilę się zapomnieć, to znaczy zrobić coś, czego nie robimy codziennie, może wypaść w końcu z, z takiej naszej rutyny, z takiej naszej, naszej codzienności, która gdzieś może jest taka zastana, może do pewnych rzeczy się przyzwyczailiśmy, więc zapraszamy Was do tego, żebyśmy razem codziennie zapominali się na chwilę i robili właśnie coś nadzwyczajnego.
Ale, ale po to, żeby zrobić coś dobrego, nie coś złego.
Oczywiście, bo to może być inne znaczenie, ale to chodzi nam oczywiście tylko o coś dobrego.
<laughs> Dlatego zapomnijmy się na chwilę i bądźmy razem każdego dnia Adwentu dwa tysiące dziewiętnastego.
Serdecznie zapraszamy.
Oj.